Dzień dobry, witam wszystkich. Pryszcze, syfy, trądzik, cera, problemy z nią. Dzisiejszy temat, który sobie poruszymy. Ale zanim go sobie poruszymy, zostawcie obserwację. Będzie mi bardzo miło i pokażecie w tym, że chcecie mi pomagać, tak jak ja bardzo chcę pomagać Wam. Na początku rozpocznijmy od brudnej prawdy. Brudnej prawdy, którą jesteśmy my. A co to ma znaczyć? Co ty, gościu, mówisz? Czasami nie potrafimy spojrzeć sobie w oczy i odpowiedzieć na pierwsze, bardzo proste pytanie. Higiena. Ile to razy widziałem, jak chłopak z pizzą na plecach, dosłownie, że gdyby położył się na ławeczce bez koszulki, to byłoby słychać pękanie folii bąbelkowej. Nie dba w ogóle o tą higienę. Wiadomo, łyknął pewnie 5 tabletek metki dla lepszej sylwetki. Trochę mięśnia nabrał, ale sylwetki lepszej nie ma. Więc pierwsza rzecz, którą musimy sobie poruszyć i odpowiedzieć szczerze do samych siebie, zanim przejdziemy do badań i tak dalej, to czy dbamy naprawdę o higienę. Jeżeli dbamy o higienę, ok, przewijamy sobie troszeczkę, z 2 minuty myślę, że to zajmie. Jeżeli nie, no to po pierwsze, ręcznik. Zacznijcie nosić ten ręcznik. Dlaczego? Bo swój ręcznik, wy się będziecie na niego kłaść i tylko i wyłącznie wy. Ale przecież pot jest pod ławką. Kładźcie się na tą samą stronę, potem pierzcie ten ręcznik, kupcie sobie 3 ręczniki. Jeżeli macie duże problemy, to po prostu zacznijcie o nie dbać. Kąpiel po treningu. Idźcie i weźcie porządny prysznic. Jeżeli macie z tym problem, zacznijcie o to dbać. To jest pierwsza rzecz. Pierwsza, najprostsza rzecz, którą można bardzo szybko wyeliminować. Potem spójrzcie na takie rzeczy. Czy nie zmienili wam przypadkiem proszku do prania? Czy żona nie zmieniła, kobieta, mama? Czy nie zmieniła czegoś, co do tej pory było stosowane i was nie wysypało? Czy jakieś inne perfumy zaczęliście używać? Czy właśnie, nie wiem, kulka i tak dalej was nie podrażniają? Dobierzcie takie rzeczy, czy coś na przykład nie potrzebujecie kremu, który złuszcza, bo jeszcze gorzej robicie, czy kremu, który mocno nawilża, bo to też może działać zupełnie odwrotnie niż potrzebujecie. Zadajcie sobie na początku te pytania. A i błagam, kity myjemy. Kity myjemy. Wychodząc z łazienki, idąc do łazienki, myjemy rączki. Wchodzimy na siłownię, umyjcie rączki. Wychodzimy z siłowni, umyjcie rączki. Nie wiadomo, kto sztangę macał, a wy potem chodzicie i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę warto, a czyjeś zarazki łatwo na siebie, warto, nie warto, łatwo na siebie przenieść. Więc pierwsza rzecz, higiena. Druga rzecz, która jest bardzo ważna. Woda.
Nie smakowe monsterki, niesmakowe inne rzeczy. Chociaż wiadomo, że wszystko jest dla ludzi, ale czasami zdarza się tak, że za duża ilość słodzików może szkodzić. Więc zastanówcie się, czy właśnie nie przesadzacie ostatnio, bo znałem historię, gdzie ludzie na przykład stali w pracy, mieli nockę i żeby zabić głód, wstrzykiwali sobie wciskali te słodziki na rękę i łykali, potem się podniesie, łykali je, żeby po prostu zabić łaknienie, zabić uczucie głodu i coś słodkiego. Wtedy to jest troszeczkę za dużo. Ja wiem, że kulturystyka jest ekstremalna i czasami wymaga ekstremalnych rozwiązań, ale znajmy pewne granice, tak? No i tutaj woda, podaż wody. Pijcie wystarczającą ilość wody. Z czego my jesteśmy? Jeżeli chcemy, żeby nasza wątroba, nerki i tak dalej dobrze działały, filtrowały, musimy pić wystarczającą ilość wody. I wcześniej mówiłem 40 ml na kilogram masy ciała, to jest czasami zbyt wymagające, więc zostańmy przy tych 30 ml na kilogram masy ciała, będzie to ok. Czyli jeżeli ważycie 100 kg, 3 litry wody, myślę, że dacie radę to zrobić. Wody. Dodatkowo, jeżeli wypijecie kawę i tak dalej, ok. Tylko zadajcie sobie właśnie pytanie, czy napoje mocno słodzone nie wpływają na to, że macie większe pryszcze i tak dalej. 3. Dieta. To, co wkładamy do ust, ma olbrzymie znaczenie. To, co jemy, możecie mieć masę uczuleń. Teraz w sklepach, <laughs> ja nie chcę tutaj brzmieć jak większość, że takiego skyra nie możesz, takiego czegoś nie możesz, ale może akurat ty nie możesz. To jest te pytanie sobie zadajmy. Jeżeli coś sprawia, że po zjedzeniu tego po 2 minutach jestem w kiblu, znaczy, że tego nie mogę. Prosta rzecz, tak? Więc dobierzmy takie produkty, które będą nam służyły. Też dużo osób wchodzi na środki i do tego zaczyna jeść syf, no bo przecież na środkach to można, no bo same za nas popalą. Gucio. Nic za was nie popalą, same środki i poza tym, będąc na środkach, aromatyzujecie mocniej, zazwyczaj aromatyzujecie mocniej i do tego troszeczkę jedzenie bardziej wpływa, więc wybierajcie dobre źródła jedzenia. I nie muszę tutaj tłumaczyć nikomu chyba, co znaczy dobre, zdrowe jedzenie. Po prostu jedzcie zdrowiej i dobierajcie produkty pod siebie. Często również i gęsto produkty mleczne szkodzą. Taka jest prawda. Taniej i słabe jakości odżywki szkodzą. Więc zastanówcie się, czy nie warto czasami wydać tych więcej 10 zł, bo może mieć to olbrzymie znaczenie. Punkt czwarty. Jak widzicie, trochę ich będzie. Trening. I to może wiele osób zdziwić, ale jeżeli mamy masę stanów zapalnych wywołanych dietą, środkami i tak dalej, To trening, jeżeli jest zbyt ciężki, również może powodować za dużą ilość stanów zapalnych i może troszeczkę na to wpływać. To jest mała, marginalna rzecz, która rzadko, ale może i trzeba wziąć czasami pod uwagę, czy nie będzie to się kumulowało i czasami, czy nie warto troszeczkę zmniejszyć tej objętości, żeby nie tworzyć nadmiernych stanów zapalnych na jakiś czas, dopóki nie wyregulujemy tych punktów. 5. Wspomniałem już o suplementach, ale porozmawiajmy sobie o nich troszeczkę. Suplementy. I po pierwsze, tak jak wspomniałem na początku, jecie tanio, nie dziwcie się, że macie słabe efekty, nie dziwcie się, że macie problemy skórne i tak dalej, bo ma to wpływ. Ma to wpływ duży, wiecie ile ostatnio było skamów co do niektórych odżywek i tak dalej, co do białek, co do jakości białek, często są przesypane glicyną i tak dalej, żeby sztucznie podbić profil aminokwasowy. Także zastanówcie się, zobaczcie po prostu, wpiszcie na Google daną firmę i zobaczcie, wpiszcie wpadki obok. Zobaczycie, ile wyskoczy Wam artykułów i wtedy będziecie wiedzieli, czy warto w ogóle daną firmę stosować. Więc pomyślcie dokładnie, czy i jakie suplementy stosujecie. Ale jeżeli już jesteśmy przy suplementach, to poruszmy sobie ten temat. Jakie suplementy warto użyć? I od razu tutaj połączymy to sobie z badaniami. Coraz ładniej piszę, co nie? Więc musimy zbadać sobie wątrobę. To jest pierwsza taka rzecz, której najczęściej wątroba nam te wszystkie toksyny filtruje i wtedy wiemy. Czasami jak wątroba jest troszeczkę zepsuta, to mogą być problemy. Jakie suple na wątrobę? NAC, ostropest, lif, tutka, glutation. Dożylnie, jeżeli ktoś ma i może. Do tego jest gorszy dostęp. To macie, to macie. Wszystko macie dostęp tak naprawdę na musclepower.pl z kodem DEJWIK albo na biolabshop.pl z kodem DEJWIK macie tutkę i naka na Muscle Power. Także wybierzcie jak chcecie. Możecie wziąć innych firm. Wasz wybór to jest wasz wybór. Ja po prostu mówię, że gdzie możecie sobie troszeczkę zaoszczędzić i znaleźć to.
To są wszystkie suplementy, które mogą pozytywnie wpływać na wątrobę. Naka powinniśmy brać praktycznie, że cały rok. I tutaj myślę, że gram to będzie taka minimalna ilość. Dobierajcie pod siebie. Ostropest po prostu sypiemy, mamy w każdym praktycznie sklepie. Liv 52 to są dwie kapsułki rano, dwie kapsułki na noc. Tutka 500 mg rano. Możecie spróbować 250, ja wrzucałem 500. Glutation to już wiadomo, to do czego ma dostęp. Cynk, kolejny z suplementów. Też mamy na Muscle Power. Cynk 30 mg. Można zwiększyć do 50. Pamiętajcie, że dawka wyższa niż 50 może być toksyczna. Również jeżeli chodzi o nerki, często dużo osób pyta, Astragalus. To jest suplement, który jest na nerki. I tutaj dawkowanie zaczyna się od grama w górę. Jeżeli mamy gram w górę, no to wtedy będziemy dbali o nerki. No i oczywiście podaż wody również. Kolejnymi suplementami, które możemy sobie zażyć, jeżeli chodzi o trądzik, cerę i tak dalej, również poruszymy sobie tutaj peptydy, które mogą pomóc, jest omega-3. Omega-3, 2 gramy EPA, DHA dziennie, stany zapalne, kurkumina. Pamiętajcie, że antyoksydanty bierzemy z dala od treningu. Kolejny suplement, który możemy sobie użyć, jeżeli chodzi o właśnie nasze pryszcze i tak dalej, cerę. No, także to są suplementy, które możemy użyć. Peptydy GHK-CU, peptyd miedziowy, miligram dziennie i epitalon. I tutaj kiedyś się mówiło, że trzeba go dawkować w bardzo dużej ilości. Ostatnio sprawdziliśmy i 500 mikrogramów dziennie, codziennie przy mikrodozingu może pomóc właśnie na cerę i może również pomóc, jeżeli chodzi o wspomaganie wytworzenia prawidłowego rytmu dobowego. Także to są bardzo dobre peptydy, jeżeli chodzi o właśnie naszą skórę, cerę i tak dalej. Na tym musimy się skupić przede wszystkim, jeżeli nam chodzi o dobre rezultaty, ale bardzo ważnym również aspektem będą nasze jelita. I tutaj probiotyk, ale napiszę znak zapytania. Probiotyk do dogadania z waszym dietetykiem. Dlaczego? Bo zły, źle dobrany probiotyk może źle wpływać na jelita. Glutamina.
10 gram dziennie glutaminy na pewno pomoże. BPC 157 w wersji oralnej. 200 mikrogramów do 400 dziennie na czczo. To jest ważna rzecz. Na czczo bierzemy takie rzeczy, jak na jelita. No i oczywiście możemy też zbadać SIBO, IBS, IMO, czy nie mamy czegoś takiego, pasożyty. To również często bardzo się zdarza, jeżeli mówimy właśnie o dbaniu o naszą cerę. Kolejną bardzo istotną rzeczą są oczywiście nasze hormony. I tutaj mamy estradiol, prolaktyna, progesteron. Czy wyzerować? Nigdy. Nigdy nie zerujemy do ziemi, nie zbijamy tych hormonów. Są one przydatne, ale jak je trzymać? Góra normy będzie dobra. Im bliżej zawodów to jest jedyna opcja, ale o tym nie mówimy, bo tutaj wiadomo, wiemy, na co się piszemy, gdy schodzimy właśnie na zawody. Schodzimy wtedy do skrajnych ilości, jeżeli chodzi wszystkiego dosłownie. To są skrajności, chcemy przebić coś, to jest inne podejście. Da się podejść do tego mądrze, ale to jest właśnie ale. Kolejna rzecz co do bardzo ważnych i najważniejszych, kluczowych. Sen. Wielu z nas zapomina o kluczowej wartości i ważności snu. Sen jest konieczny, jeżeli chodzi o nasze życie i o wszystko tak naprawdę. Jeżeli chcemy się regenerować, sen jest kluczem, sen jest królem. I tutaj możemy sobie dodać takie suplementy jak melatonina, ashwagandha. Jeżeli mamy za dużo stresu, również może to wpływać. Często widzicie, że ktoś mówi, że właśnie zaczyna się od stresu bardziej pocić i tak dalej. To jest również stan zapalny w organizmie i jeżeli mamy za dużo stresu, nie będziemy się często wysypiać, więc magnez będzie kolejnym z suplementów, który możemy sobie włączyć do naszej puli, jeżeli chodzi o właśnie pryszcze i tak dalej. Możemy sobie to dorzucić. Pamiętajcie jeszcze co do diety. Ja za każdym razem będę to powtarzał, ale jeżeli chcemy zadbać o jelita, jeżeli chcemy zadbać o swoje zdrowie, owoce i warzywa, jedzmy te owoce i warzywa. To są naprawdę bardzo ważne rzeczy, jeżeli chodzi o antyoksydację, witaminy i tak dalej. To są benefitowe. Witaminy.
Witamina B, witamina A to są takie kluczowe, a tak szczerze, pamiętacie, zawsze mówiło się ADEK. To są takie kluczowe witaminy A, D, E, K. Jeżeli chcemy poprawić cerę, A, D, E, K. Witamina D3 jest bardzo również ważna. Witamina B, witamina A, witamina B6 to są witaminy, które możemy sobie dorzucić, jeżeli chodzi o nasze niedobory. Mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że pomogłem, trochę pogadałem. Zapraszam Was na BioLab Shop i na musclepower.pl. Kod DEJWIK macie 7 i na BioLab Shop macie 7% zniżki, na Muscle Power macie 10% zniżki. Zapraszam do używania moich kodów. Oczywiście mi wtedy pomożecie i sobie pomożecie. Jeżeli nie, możecie używać suplementów takie, które sądzicie i uważacie za dobre, za słuszne. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i dzięki bardzo, że jesteście. Do później, przyjaciele.